Dzień dobry. <clears throat> Zrobię wam poradnik, jak nagrać dobry odcinek na YouTube. Nie bierze tego poważnie, to jest dla beki robione. Jakby co. Może więcej się takich poradników zrobi później. A więc tak, pierwsza porada. Bierzecie sobie mikrofon w buzię, wsadzacie to, o tak jak ja to zrobię. Przyciszę sobie trochę, bo to będzie taki dźwięk, że po prostu no. Zdaje fajny będzie.
Jakoś audio, tak na pewno, że jak chcecie nagrać drugi odcinek na YouTube, to nagrajcie tak, z mikrofonem w buzi, okej?
No. Jak już macie to ogarnięte za sobą, to jeszcze musicie wziąć takie najbardziej skrzypiące krzesło, jakie macie w domu. Ja się przygotowałem, więc mam. I teraz słuchajcie tego, jak będziecie się chcieli tam obrócić na krześle, to będą takie dźwięki. No. Więc takie będą dźwięki. Po drugie właśnie jeszcze, jak wsadzicie sobie mikrofon, a nie, to nie, jak będziecie tak skrzypić tym krzesłem, to jeszcze możecie sobie puścić w tle dźwięki jakieś z telewizora na przykład, tak jak ja. O, i teraz będziecie mieli przepiękną jakość audio. Dobra, wyłączę to już. Odcinek CarMighty'ego. Chyba tak to się czyta. Dumb Ways to Play Racing Games 2. No, więc jakbyście chcieli sobie obejrzeć, co ja tam oglądam, to macie. I co, to chyba koniec poradnika, takie trochę krótkie, bo mi się w sumie pomysły kończyły, nie przygotowałem się. W ogóle śnieg pada, ciekawe czy u was też pada. Napiszcie w komentarzu. Dajcie lajka i suba, bo mi przykro będzie.